Ciąga wielka rewolucja w faktowaniu.
Yogurt? Now, just a sec. Yogurt was never in my contract. <laughs> This tastes sensational.
Ale spoko.
Odkrywaj codziennie biedronowe nowości. Na przykład nowe lody Marletto Delice, obłędnie karmelowe z gęstym sosem.
Wiem też, że mogłabym cię powstrzymać, ale lepiej spróbuj. Posłuchaj swego serca, co ci mówi.
Piłkę żeśmy nie grali.
Teraz tam będzie chujowe powietrze. A, o tak, kurwa.
Pociągiem.
O, nasza wycieczka auto.
Idę trochę popływać.
Czy woda jest zimna?
A w finale aż sto tysięcy! Teraz kasa leci na ciebie!